Noc przeżyłem. Eee, obok mnie Rempolił truck. Wiadomo, że to nie jest tak szyba, jest głośniej, ale jak zaciągnąłem kotarę, spałem na górze, to bardziej słyszałem chłodnie, czyli normalnie się spało. I teraz zobaczymy, jak zdejmę to jedną część, jak to będzie działało, nie? <laughs> No i na razie jeszcze za wcześnie. Siódma rano, czyli tutaj szósta. No niby o szóstej otwierają. On miał dzwonić, ale ten mój od mechaników zaczyna pracę o ósmej naszego czasu. Ja tak za pół godziny ruszam. To akurat ten dealer jest po drodze w Minneapolis. Zaznaczyłem sobie, jak będą mieli część i dość szybko będą mogli zrobić, to, to pewnie zrobimy. Ja do niego będę dzwonił o ósmej, co robimy, i powiem mu, że przeżyłem jeden dzień, to przeżyję jeszcze drugi i ewentualnie trzeci. Może z tym się będzie jakoś jechało. Zobaczymy, czy to w ogóle się utrzyma, nie? Podczas jazdy. Jak zostawię sobie e, miejsce na lusterko, chociaż można... No widzę tutaj wszystko w lusterku, że to nie, nie, nie jest dobrze ocenić mm, dystans, czy ktoś jest za naczepą, nie? Także ja zostawię sobie to, to, to miejsce na, na lusterko i zobaczymy, czy ta konstrukcja będzie się trzymać. A jak nie, to będę jechał z otwartym oknem. What the heck. Jeden dzień przeżyłem, to przeżyję drugi. No tak naprawdę jeszcze dwa dni bym musiał przeżyć, bo jutro jutro dużo jazdy nie będzie, bo o siódmej wieczorem zrzutka, nie? Tylko że ja najlepiej by było, żeby mnie prze, prze ten prze, przepieli. Dobra, śniadanie, kawka, rutyna powraca. Znaczy rutyna była, tylko po prostu była było <laughs> był wypadek przy pracy. Można tak to ująć. Zobaczymy, jak to będzie działać. No bo ja jak jadę, to więcej nie potrzebuję, nie? Okej. Za dziesięć minut odjazd. Nówka autobusik. Pachnie nowością do Nowego Jorku. Jest transportowany. Dobra. Czas się brać do roboty. No, zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało na wietrze. Ciekawe jest. Połowa prędkości. Nie, więcej. siedem dych. I się trzyma. osiemdziesiąt pięć i się trzyma. dziewięćdziesiąt. E, będzie się trzymać. Stówka.
I sto pięć! Dobra jest. Chyba nie wyleci. Szara taśma robi cuda. <laughs> Dostałem wiadomość, znalazł serwis Volvo, gdzie jest szyba. Nie jest to w Minneapolis, jest to gdzieś w Wisconsin, e, jakieś sto kilometrów dalej, nie? I ma szybę, mówi, że za-, będą zakładać od razu, żebym poszedł na serwis. Powiedział, że jestem od Prince'a, oni wiedzą, że przyjeżdżam. No okej, no. No ale tak to, ja właśnie się zastanawiam, czy tego nie ściągnąć, będę przez wagę przejeżdżał. Może być problem. Więc prawdopodobnie to ściągnę przed wagą, żeby, żeby ten, na wjeździe do Wisconsin, nie? Żeby, żeby, żeby nie ominąć sobie problemów. Albo przejadę tak i tyle, no. Najwyżej ściągnę, jak mi każą ściągnąć i powiem, że jadę na serwis, no. Lusterka mam, wszystko widzę. Jakoś się jedzie. Wiecie co, stanę i zdejmę to. Waga jest otwarta, mam godzinę jazdy, jest piętnaście, znaczy dziesięć dwanaście stopni. Zdejmę to, żeby mieć święty spokój. W razie W na wadze, nie chcę mieć problemów, nie? That's it. Jak to się mówi, na zimne lepiej dmuchać. Wagę przejadę w nosie. Godzinę się przemę-, znaczy przemęczę. Wczoraj tak dałem radę cały dzień, to dzisiaj godziny nie dam rady. Tylko żeby tam je szybko zrobili. I tego się muszę pozbyć. Dobra, let's go. Ale bez tej tektury jest większy szum. Także z tekturą bym jakoś dojechał bez większego stresu. Ale by był, e, zawsze ta niepewność z wagami. Wiem, że na przykład brak lusterek jest to uszkodzenie, ale które nie ogranicza jazdy. To jest tak zwany minor defect. Ale nie wiem, jak jest z widocznością <laughs> na e, bocznych szybach. Też chyba, znaczy no nie wiem, nie wiem. W każdym razie e, jest szyba, jest serwis, więc jadę na ten serwis, jest waga. Zaraz zobaczymy, czy dostanę bypassa, czy e, muszę zjechać. Nie, jest, jest różnica, mega. Tektura robiła swoje mimo wszystko. Truck exit to weigh station. A nie, bypassa dostałem. Bypassa, okej. No to mogłem tekturkę zostawić. Dobra. Jeszcze osiemdziesiąt pięć kilometrów. Przy samej autostradzie jest ten, ten dealer.
No zobaczymy, jest dziesiąta pięć. Powiedzmy dziesiąta dziesięć. Zobaczymy, ile im tutaj zejdzie. No ja dzisiaj jeszcze wypadałoby, żebym co najmniej pojechał dwie godziny, żebym jutro zdążył dojechać, bo mam z tego miejsca tysiąc dwieście kilometrów, więc to w jedenaście godzin się nie zrobi. No wiadomo, że chciałbym więcej przejechać, chciałbym minąć co najmniej Chicago, no ale w ekstremalnej sytuacji, nie? To muszę dzisiaj jeszcze minimum dwie godzinki pojechać. Ja sądzę, że jeżeli nie będzie, no to nie jest jakaś poważna naprawa. Wymiana tego zajmie z godzinę, dwie max, może nawet mniej. Tylko kwestia, czy będzie ktoś od razu wolny z mechaników, czy to mają specjalne osoby do, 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 do zmieniania takich rzeczy. W każdym razie jest dziesiąta rano, zaraz zobaczymy. Serwis jest przy samej autostradzie. Dosłownie kilometr. Po prawej stronie gdzieś. Może wyciągnę rower i sobie pojeżdżę rowerem przez ten czas. To jest ten budynek. To jest tu. N U S Truck Equipment. Może to nawet na zewnątrz zrobię, że nie będę musiał się wypinać. Zaraz zobaczymy. Ale znając życie, to trzeba będzie się wypiąć. Dobra, gdzie jest serwis? Gdzie jest serwis? Tam mam zrzucić naczepę, zaparkować ciągnik tu, wypełnić kartkę i pytam się, ile zajmie czasu. Mówi, zależy jak tam jest zawalone w środku. Ja mówię, no starałem się wyjmować to jak się najbardziej da, nie? Ale wiadomo. Proszę, jak mają ładnie wyp-, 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 wybetonowany pas na stopki, ok. A mam zostawić ciągnik tam i wypeł-, wypełnię to i... No i co? No i nic, no. Trzeba czekać. Mam nadzieję, że się wezmą od razu. I nie mogę zapomnieć się wylogować, bo oni ruszą traka, ruszą tacho i będzie problem. A tak to w nosie. Jeszcze dodałem w komentarzach, jak dałem off duty, że napisałem arrived at Volvo Service, czyli dojechałem do serwisu Volvo, żeby później nie było dramy, że są jakieś e, nieokreślone un-, unidentified events. Dobra, customer name. Już trzy i pół godziny na serwisie, ale wzięli się tak pół godziny po tym, jak z-, przyszedłem. No i gram w grę. Zmontowałem trochę filmów i Pierwsza trzydzieści. Dzisiaj pewnie z Chicago nawet nie przyjadę. Cztery godziny zrobione. Jeszcze załatwiają płatność i tak dalej. A ja się podczepię przez ten czas. No i co? Jeszcze trzeba będzie jechać dzisiaj. Miałem dwanaście godzin zapasu, to teraz mam osiem godzin zapasu. Tylko że będzie cienko z miejscem na parking dzisiaj wieczorem, nie? Dobra, coś się wymyśli. Dobra, mam jeszcze dziewięć godzin jazdy. On mi pokazuje splita. Nie wiem, co z tym tym. Nie muszę tego wyjechać, prawda? Ale nie wiem, co oni tam wymyślą dla mnie we wtorek, nie? No i będę patrzył, gdzie mi wyjdzie stanąć, no ale prawdopodobnie stanę na tym samym truckstopie, co wtedy. Tylko wtedy będę miał jakieś pięć godzin dojazdu do klienta i to nie będzie pasowało, bo jak mi dadzą na przykład we wtorek kazać gdzieś podjechać po rozładunku, nic, jeszcze się będę próbował ich spytać, ale to dzisiaj jest poniedziałek, co oni mi powiedzą na temat wtorku. No dobra, mam szybę. Jedną noc przeżyłem na tekturze. Życie jest piękne, piękna pogoda. Teraz się właduję w korki w Chicago, no ale co, no to już na to nie, człowiek nie ma wpływu. Z tym Ohio to jest drugi raz, że mam jakąś awarię niepoważną, ale co mnie spóźnia. Tak samo wtedy, co mi to, tą gumę złamałem, złapałem, ale to nie była guma, tylko coś tam się od tego. Cusik się tam od y, systemu pneumatycznego zerwało. Życie, transport. Zdarzenia losowe tak zwane. Książka mi nie chce załapać, jest połączona. Oni musieli hebel odłączyć, no ale co to da, co to, co to ma do rzeczy? Ale czasami tak jest, muszę stanąć, wyłączyć hebel, podłączyć. O, mówię wam. Dzwoniłem do Prince'a, czy coś jutro, no mówi ona, dzisiaj nic nie wie, jutro. Ja mówię, bo ja nie wiem, czy mam podjeżdżać blisko, czy tak. No, no, jedź jak najbliżej, tak, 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 dobra, okej, rozumiem. Nic nie wiesz, czeski film, to ja jadę po swojemu, no przybliżę się jak najbliżej się da. Ewentualnie sobie zrobię rezerwację na truckstopie. Proszę bardzo. <laughs> Zjechałem na rampę, żeby go resetować i nagle się obudził. Trzeba było może po prostu stanąć. Okej, let's go. Stanąłem sobie na pauzę pół godziny, bo jestem głodny. Poza tym chcę opóźnić mój dojazd do Chicago.
Zapytałem tak bardzo szeroko o politykę pieniężną, bo pytam nie tylko o to, co będzie się działo tutaj w Polsce i co będzie robić Rada Polityki Pieniężnej, ale także o możliwe decyzje, czy to w strefie euro, czy w Stanach Zjednoczonych.
A chcę mieć wykręconą tą trzydziestkę, żebym mógł jechać na maksa. Ja postaram się zaparkować na tym lofcie, co ostatnim razem. Stamtąd jest trzy godziny do, do dostawy. To jest granica Ohio i Indiany, ale nie wiem, czy jak zajadę tam o jedenastej wieczorem, czy będzie miejsce.
Pytanie nie tylko, jakie to mogą być decyzje, bo, bo wydaje mi się, że też mamy sytuację odmienne.
Jak nie będzie miejsca, to pojadę ciut dalej gdzieś na, na Turnpike'u, na, na płatnej autostradzie.
To znaczy przynajmniej na ten moment w Polsce obserwujemy inflację, która spada mocniej niż oczekiwano.
Sądzę, że znajdę miejsce.
Z kolei na przykład w Stanach Zjednoczonych ta inflacja jest wyższa niż oczekiwano.
Teraz sobie zrobiłem pierogi. Jedzenie mi się kończy, ale do środy, czwartku powinno mi starczyć.
Pytanie, co nas czeka zarówno w Polsce, jak i w innych krajach.
Ja no mam nadzieję, w środę wieczór to już będę w Kanadzie, a w najlepszym przypadku w domu. Ale tak liczę, że w czwartek rano dotrę do domu. Zobaczymy.
Także taki jest. To no cztery godziny mi zjadło to i to tak psuje trochę dzień, no ale trzeba było to zrobić. Trzeba było. Stwierdziłem, że może jak jestem na Love'sie, to prysznic wezmę i sprawdziłem, czy są, były. Więc wziąłem, zrobiłem sobie długą pauzę i teraz nie będę już miał tego ciśnienia wewnętrznego, że chcę stanąć na Love'sie, bo prysznic jutro i tak dalej. Teraz jestem wolny, mogę stawać gdzie chcę. I o tej porze, o której będę stawał, szanse są większe znaleźć parking na autostradzie. Mój cel to jest przejechać Chicago. Fajnie by było dalej pojechać, ale będę patrzył, co tam się dzieje na parkingach. pięćdziesiąt minut pauzy. I jeszcze mogę jechać dzisiaj chyba osiem godzin. Czy siedem godzin z hakiem, że tak powiem. No, ale prysznic się przydał, bo po tych wszystkich przebojach i tak dalej, serwisach, mimo tego, że się kąpałem w piątek wieczorem, to, to dzisiaj też jest dobrze się wykąpać. No i teraz lecę i jutro stanę o północy najpóźniej, czyli będę miał do godziny jakiejś drugiej, trzeciej po południu wolne. No. Także no zjadło mi trochę tego wolnego, ale jutro jeszcze może sobie pojeżdżę na rowerze w tym Toledo, jak, jak to sobie zaplanowałem. Dobra, let's go! Także tysiąc kilometrów do celu. siedem godzin czterdzieści trzy minuty jazdy mam jeszcze. Im lepiej, im więcej, tym lepiej. Chicago powinno być już po korkach. Tak na szóstą wieczorem czasu chicagowskiego. Okej, jedziemy, bo kilometry same się nie zrobią przecież. Gadać można, a kilometrów nie ubywa. Właśnie wjeżdżamy w Illinois, to znaczy, że się zbliżam do Chicago. W Chicago jest szósta wieczorem, będę tam mniej więcej za godzinkę, więc spoko. Ej, było napisane, że tamten pas się kończy, a czemu on kontynuuje? Dlatego uciekłem na środkowy. No nic. Zaraz wrócę na prawe, jak ta osobówka przejedzie. Przeskoczę Chicago i za Chicago zacznę się rozglądać za miejscem do parkowania. Prawdopodobnie pojadę za tego Lowsa. Tam jest taka duży travel center na sto trucków. I tam coś powinienem znaleźć o godzinie. No, to będzie godzina dziesiąta wieczorem, jedenasta wieczorem. W Ohio już będę na moim czasie za cz-, no, za cztery godzinki, no. Tak by było. Już od dłuższego czasu jest lato. Jak wyjechałem z Wisconsin serwisu, to na zegarku, znaczy na zegarku, na, na temperaturze termometrze pokazywało cały czas dwadzieścia pięć stopni. Dlatego mam tak uwaloną szybę w białku, nie? Wiosna, lato. Dzisiaj w sumie mogłem krótkie gacie założyć. Chicago idzie elegancko, na odcięciu, prawie że e, obwodnicą. Przed chwilą widziałem samolot lotu, jak podchodził do lądowania, z Krakowa przyleciał.
<clears throat> Bo normalnie to z Warszawy, nie? Kraków nie wiem, czy jest regularne połączenie, czy tylko latem. W każdym razie ee, no, z Chicago zajdzie słońce i, i jeszcze tak mam trzy i pół godzinki jazdy. Podejmę próbę na Love'sie, a jak nie, to ciut dalej na tej service area w Ohio. Ale service area też będzie dobra, bo tam patrzyłem, można wyjść i pojeździć rowerem, gdyby mi się, bo tam jest, to jest na, na wsi, ale jest wyjście, nie? Jest wyjście z tej serii. Proszę, jaki piękny król szos na nas, zaraz nas wyprzedzi. <laughs> Montreal. Monci. Gra, gramy ostatnie dwa mecze z Detroit. Kenworthie. Gramy dwa mecze ostatnie z Detroit. Detroit, jeżeli wygra z nami, to ma szansę, może wejść w playoffy. A Montreal wygrywa trzy jeden w Detroit. A jutro jest ostatni mecz Montrealu. No chciałem iść na ostatni mecz, ale niestety będę robił rozładunek w Ohio. A w tym roku i tak byłem, w tym sezonie i tak byłem czyli ponad dziesięć, dziesięć piętnaście meczy. Także sporo. W przyszłym roku też będę chodził. Montreal jest coraz lepszy. Przecież i tak daleko, ale ma, mają potencjał. Mają potencjał. Dlatego opóźniłem mój przyjazd tutaj o te czterdzieści pięćdziesiąt minut, bo tak to bym jeszcze mógł się władować w jakieś koreczki, a tak to elegancko przeskoczę. Może gdzieś tam będzie zwolnienie pod koniec, albo na wjeździe na Turnpike, tam widziałem jakieś roboty były. No ale to już będzie za Chicago. No, w nocy jeszcze temperatura będzie spadać, więc dzisiaj może nawet bez webasta się będzie spało. Ma to swój urok wrócić tak jakby na stare śmieci, bo to już takie zaplecze, nie? Chicago, Ohio. Już tak się jedzie całkiem inaczej, jak tak, nie wiem, jedną nogą w domu był człowiek, a kiedyś tylko się jeździło na Chicago, nie Ohio. Jest takie fajne uczucie, jak tutaj się wraca. Proszę, jakie stare traki tutaj jeżdżą, wysłużone, ale jeszcze jeździ. Albo taką stylówę zrobił, albo będzie go malował. Chyba będzie go malował. Może tak być, że będzie go malował. No i sobie jeździ z wanienką na lokalu i jeszcze ciągnik zarabia. Jeszcze długo będzie zarabiał. Tu jak już się zjedzie osiemdziesiątka, dwa dziewięć cztery, tutaj zawsze jest kocioł o każdej porze dnia, nie?
Za pięć kilometrów Indiana i później zjeżdżam na Turnpike. Ja już bym w sumie stawał, tylko że sześćset kilometrów do, do rozładunku, nie? To bym sobie zostawił pracę na jutro, bym sobie ruszył o jedenastej rano, ale chcę te trzy godzinki dalej podjechać, bo nie wiem, co będzie dalej. I to jest właśnie to, ja bym chciał wiedzieć, tak to bym se ułożył, nie? A może być załadunek w, w środę w Indianie i później będę płakał, że mi zabrakło godziny, żeby dojechać, żeby spać pod klientem, na przykład jak będą jaja, ale nie mam pojęcia, co będzie, więc to takie jest gdybanie i, i mogę być jutro na siebie zły, a mogę żałować, że jechałem do północy po nic, nie? No dobra, wyśpi się tak czy inaczej. No, jest kocioł. Mamy Indianę. <clears throat>
Oui, qui suit le balado bon match, je viens de le mentionner, Martin, parce que cette semaine, particulièrement à cause du... On est lundi, demain il y a un autre match, après ça c'est le post-mortem, mais qu'on va étirer ça jeudi. Ça va être jeudi. Pour, pour le balado. Mais il reste que des joueurs de petite stature, il y en a seulement trois en bas de six pieds qui ont levé la Coupe Stanley, des défenseurs, des défenseurs de moins de six pieds qui ont gagné la Coupe Stanley. Euh, je parlais de Roland tantôt, c'est le dernier à l'avoir fait. Ça te donne une idée de l'importance. Les gabarits, là, c'est en moyenne, c'est
A może jeszcze być tak, że powiedzą jutro, że pogadamy w środę rano, bo mam rozładunek wieczorem i nie mają nic. Dobra, nieważne. Tam można spać na ulicy zaraz obok klienta w razie W. Zjeżdżamy na Toll Road, autostrada dziewięćdziesiąt. Ja już bym, szczerze mówiąc, rzucił kotwicę. No ale jeszcze mogę jechać sporo. Uff, już ziewam. No tak, no bo dzień zacząłem, kurczę, przed ósmą, nie? Te cztery godziny na serwisie tam niby nic nie robiłem, ale grałem sobie w grę, ale to takie siedzenie to tam do dna jest. Wybija człowieka z rytmu. I powtórzę się jeszcze raz. Ja bardzo podejrzewam, że będzie załadunek jaj w Indianie w środę, bo te jajka właśnie się ładuje w środę i one są na piątek przed, przed weekendem w Montrealu.
Za każdym razem tak pamiętam było. Co dwa razy je brałem, nie? No, zobaczymy, czy moje podejrzenia się ziszczą, bo jeżeli to będzie to, to powinienem już to wiedzieć jutro około godziny jedenastej, dwunastej.
Pendant ce temps, on prend son souffle. Il va se placer pour la mise en jeu devant J P Compher qui a deux buts pour les siens.
Brameczki
On essayait de créer une petite étincelle, mais il reste juste un petit peu de fumée.
Voilà. C'est venu de l'aquarium.
Ouais.
L'étincelle. Paradoxal un peu ce que je viens de dire. Dvorak à la mise en jeu. A bougé un peu vite. Avertissement de l'arbitre. On se replace. C'est gagné par Détroit. Cependant, Byron récupère dans la confusion au cercle gauche. Là, Dvorak avec la rondelle. Passe transversale devant les bancs de pénalité. Anderson cueille du bout du bâton. Arrive à la gauche du but. S'en va derrière le filet. Sort à la droite. Passe en enclave. Matheson lance. Il y a eu intervention de Gostisbehere. Récupération de Mata. On met derrière son propre.
i gitara. Brameczki wyjazdowe z płatnej drogi w Indianie. Ja wam powiem, że ja spróbuję, podejmę próbę zaparkowania się na truckstopie na Love'sie, bo rano bym, znaczy rano, jutro bym sobie od razu wziął paliwo, nie? Do pełna zalał. A te dwadzieścia trzydzieści kilometrów nie zrobi różnicy. Jak tam będzie miejsce na truckstopie na Love'sie, to zaparkuję się. Jak nie, to zaleję do pełna i pojadę trzydzieści kilometrów dalej na następny parking. Bo następny to będzie Toledo, a tam już nie dojadę. Także podejmę próbę zaraz. A, może być, może nie być. To jest duży truckstop ten Love's. I tak w sumie z dala od wszystkiego, od dużych miast, więc on się zapełnia, ale może nie tak od razu, nie? Ktoś godzinę temu odhaczył, że było jeszcze, były jeszcze miejsca. Że nie było pełno, ale było trochę miejsc, więc... Ech. Te, te zaznaczania kierowców tak są niewiele warte, bo dużo kierowców robi to uczciwie, ale dużo kierowców robi po złości, albo robią tak, że nie, nie patrzą, co się dzieje na truckstopie z tyłu i tak dalej, i tak dalej, nie? No nic, zaraz zobaczę. Jeszcze mam czas, godzina siedemnaście.
Znak wjazdowy Ohio. Jesteśmy. Nawierzchnia będzie lepsza. I pierwszy zjazd jest mój. Zrobię rundkę i miejmy nadzieję, że będzie miejsce. Nie zapowiada mi się to dobrze. Stoją na rampach. No ja nie będę stał tyle czasu na rampach. A nie, ja widzę, stąd widziałem, że są miejsca. To powinno być ok. A ci po prostu nie zjeżdżają, bo może im się nie chce i nie chce się ryzykować. Tak, dziesięć godzin to bym stanął na rampie, nie? Ale jak teraz się zakotwiczę, to do pierwszej, drugiej po południu dopiero. Mimo że dał kierunkowskaz, zawsze się trzeba upewnić, czy skręcić, czy nie. No, a resteria jest za dwadzieścia mil, czyli za trzydzieści kilometrów, także to nie jest ogromna różnica. A tutaj też sobie jutro na rowerek pójdę rano, bo jest piękna pogoda, jest piętnaście stopni teraz. No dobra, jadę prosto do tyłu. Uuu, tył zawalony. Szukamy miejsca gdziekolwiek. Tu jest. Dobra. Trzeba było od razu je brać, a nie kombinować, jak jest. Wiecie co? Cofam się. Jak tam było, to się cofam. To się z tyłu. Tutaj też są. Będę kombinował. Jest miejsce, to je biorę i tyle. Kurczę, te tylnie światła. Sprawdziłem, bezpieczniki nie działają. Muszę to naprawić, bo się przydają w nocy. No i dobra, i udało się. Rano będzie tankowanie do pełna, rowerowanie, a prysznic nie, bo chyba nie mam prysznica. No, muszę najpierw zatankować, żeby mieć prysznic. Nie szkodzi. Dobra, tyle na dziś.